Naszą przygodę w Pradze jak zawsze kończymy w KFC. No więc
Widzimy się teraz z innego miasta.
tak.
Zostańcie z nami do kolejnego vlogu.
Są tutaj dobre frytki z KFC. Są takie chrupiące. Są smaczne.
Ja zamówiłam frytki, kurczaczki dla wszystkich i oczywiście ulubiony shake krówkowy.
Shake krówkowy.
A na ostatnie idę się pożegnać z naszym światem zabawek.
To rozbierz się może, co?
No.
To krecika, który słynie właśnie z ta bajeczka. Ty nie wiesz, co to za bajka, nie?
Wiem, krecik, krecik.
Tak? Krecik, krecik, że różowy ma berecik.
Mieszkał po zielony ma berecik.
A.
Dobra, ale teraz włącz mi latarkę.
No jest włączona.
Na pewno? A.
Stop, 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 stop.
Красный, красный, красный.
Okej, go.
Zielony. Czekamy. Krasny, krasny. Okej, będzie jaśniej.
No nagrywaj się, telefon przed siebie, dawaj. Jedziesz, no.
Nie wiem, ale było szybko strasznie.
Dziewczyny się szykują na narty.
Ja deszczowa 40.
Nikola na snowboard, a ja na narty.
No. Już się?
Nie.
Nadzi drugi raz na nartach.
Tak.
Trzymajcie kciuki, żeby było łatwo. Będzie łatwo?
Tak.
Dasz radę?
Tak.
Tej nóżki naciśnij tu. O!
Pięknie!
Piona.
Brawo! Uhu! <laughs> Jutro też przychodzisz?
Było superowo. Tak.
Ja też bym chciała jutro iść, tak żałuję, że nie mogę przyjść, to było superancko.
A ty? Nadzia się... Nikola dostała instrukcję, a Nadzia jutro będzie się uczyła. Dalej.
Robi nie wiem co.
Kolację! Po nartach.
Co ty kroisz pomarańcze?
I taki bałagan.
No, lekki bałagan. Zobaczcie, co kupiliśmy w sklepie z zabawkami.
Jest to Magic Plastic, zobaczcie. I Nadzia po prostu zamienia się dzisiaj w magika. To jest pierwsza część magicznych przyrządów. Proszę, Nadzia, gwizdek.
Mamy ich tylko dwa.
Otwieramy nasz magiczny klej. Nie wiem w sumie, co to jest. Odkręcamy.
Musimy zrobić dziurkę, żeby otworzyć.
A czy tu ktoś przeczytał instrukcję?
Tak. Dajemy, pokaż widzom, dajemy trochę na rękę.
Troszkę więcej? O. Tyle. Stop.
Czekaj, czekaj, bo tu nie chcę.
To jest taki jakby slime.
Nie, czekaj, to weź otwórz rękę. Bo ja tego nie mogę wycisnąć.
Ponoć to świeci w ciemności.
Nadzia się pośliniła.
<laughs>
Teraz Nadzia bierze to i nakłada na nie w tą stronę.
Wiem drugą.
Tutaj Nadzia nakuwa na gwizdek. No nałóż to. Nie na ręce. Musisz zdjąć to, patrz. Bierzesz tą kulkę, zdejmujesz z ręki. Bierzesz to. Trzymaj to. Formujesz
To pierwsze pokażę, a drugie Nadzia zrobi, co?
w kółeczko robimy, daj. Nakładamy na to. Zatykamy całą dziurkę.
Patrzcie, jak mi schodzi skóra.
I uwaga. Okej. Coś źle zakleiłam. Trzeba jeszcze raz spróbować.
No.
Trzymaj, teraz ty spróbujesz. Mocno skleić trzeba. Może ja za lekko.
Zrobiłam. Zrobiłaś. Patrzcie, jak mi tu schodzi skóra.
Dobra, dawaj tą dziurkę, ci nakleję. Bo my chcemy małego na razie spróbować, żeby...
Dużego.
No nie no, najpierw małe, żeby zobaczyć, czy nam w ogóle wyjdzie. Okej, jest chyba wszędzie zaklejone. Trzymaj, Nadzia, tylko musisz mocno.
O, dziura się zrobiła.
Wow! <laughs> Za szybko chyba, ale jest szansa, coraz lepiej nam idzie. Próbujemy troszkę może dodać? Doklej, no. To czekaj, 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 najpierw trzeba zakleić.
Zaraz.
Może Nikola niech zrobi pierwszego i pójdziemy do ciemności zobaczyć, czy świeci.
No.
O, stop.
Jej!
Ale jest dziurka znowu. O, zakleiłam ją.
No i teraz idźcie do ciemności zobaczyć, czy świeci. Trzymaj.
Chodźcie do ciemnego pokoju. Zobaczmy, zamknij drzwi. No. Nie widać na kamerze.
Na kamerze. A i na którą ty masz stronę kamerę ustawioną?
Drugą stroną.
O tu. No, na kamerze nie widać, ale troszeczkę świeci, ale tylko delikatnie.
Uwierzcie nam.
On się za słabo naświetlił.
Woohoo!
Nad Nikolą teraz. Woo!
A pokaż czy... Wow! Tego jeszcze nie grali!